Witajcie w Sylwestra 22. Dzisiaj postanowiłem zajrzeć, co tam słychać w moim kominie. Po w zasadzie 3-4 miesiącach palenia drewnem i półtora miesiąca palenia drewnem i peletem i brykietami z kartonu. Tak wygląda mój komin. Nie czyściłem. Od wakacji nie było czyszczone, czyli pół roku. Tak wygląda. Trzeba wyczyścić. Zebrało się trochę sadzy. Schodzę po szczotkę i sobie wyczyścimy, chociaż komin mam ogromny. To jest komin 25 na 25 bodajże. Ale sadza nie może być na tych ściankach. Schodzę po szczotkę. O, i czyścimy. Oho. Z ciężarkiem szczotkę, żeby nie było. Czyścimy. O, widzimy. Jak sadza wlatuje ze ścianek. O, i głębiej wpuszczamy, żeby tej sadzy nie było na tym kominie, w tym kominie, aby się nic tam nie zapaliło. No, czyścimy pięknie, ładnie. O, w tą i z powrotem, po kawałku puszczamy to i po ściankach dokładnie czyścimy. No, kominek wyczyszczony. Teraz zobaczymy, ile sadzy na dole się uzbierało i co tam w piecu słychać. W piecu pomiędzy wymiennikami ciepła jest tak. Trochę czarno. Trochę czarno. Ale mam na to sposób. No, zamkniemy. Nakładłem drewna grabowego. Ile się dało. Otworzę teraz drzwiczki na dole i zaraz piec się wyczyści. Tak sobie wypala piec grabem. O, pokazuję, jak się nie robi. Tak serio, żeby tak zrobić, trzeba wiedzieć, na ile sobie możemy pozwolić wkładu takiego grabu, żeby nam się piec nie zagotowało, ale również musimy mieć wyczyszczony komin. O proszę, jak się ładnie czyści piec. Proszę bardzo. Piec otwarty.
Tak się pali grab. Wszystko się wypala do białości. Musi być, wiadomo, komin najpierw wyczyszczony, żeby komina nie zapalić. Cegły szamotowe się wypalą, rozgrzeją. Elegancko. Grab jest do tego najlepszy. O, proszę bardzo. Jeszcze raz tu. Proszę bardzo, jak się wszystko ładnie wypala. Pięknie. Pięknie, prawda? Aż miło popatrzeć. O. Super. Piec mamy wyczyszczony, bialutki, elegancki. Tak właśnie ja czyszczę sobie piec. Tak można robić tylko wtedy, gdy się wie, ile można włożyć w takim piecu na ekogroszek, ile można włożyć wkładu drewna, żeby nie zagotować piec. I wiadomo, że trzeba mieć w zanadrzu jakąś możliwość szybkiego rozesłania, rozproszenia tej gorącej wody, bo zobaczcie, 78 dochodzi. Z 60 na 78. 10 minut, chwila, moment. Grab daje moc. Także ja mam możliwość podkręcania grzejników, bo mam ustawione na trzeci zakres. Mam możliwość ustawienia zaworu trójdrożnego. Mam też na trzecim zakresie. A po nowym roku zapraszam na test brykietów, które się tam suszą do góry, które były robione zimą. Brykiety pół na pół, czyli proporcje 50% kartonów, 50% wiórów z piłowania drewna na opał z piły łańcuchowej. Dzięki za oglądanie. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Szczęśliwego nowego roku. Oby jakakolwiek normalność wróciła. Oby było lepiej niż w tym roku. Hej, trzymajcie się.